Zobacz, jak ten translator poradził sobie w Chinach. Zabraliśmy Vasco V cztery na testy w prawdziwym życiu. Zawsze pokazywaliśmy Wam ten translatory w takich bardzo kontrolowanych warunkach, natomiast postanowiliśmy pojechać z nim do Chin i spróbować się po prostu przy jego użyciu dogadać. Chiński uchodzi za jeden z najtrudniejszych języków świata, nie ma absolutnie żadnego powiązania z językiem polskim, więc bez translatora po prostu się tutaj nie dogadasz, ponieważ angielski w Chinach to raczej egzotyka. Korzystaliśmy z tego translatora w różnych okolicznościach, od zwykłego zamawiania jedzenia w restauracji, po nawet zamówienie okularów u optyka, po to, żeby sprawdzić, czy komunikacja jest tutaj możliwa i wszystko jest zrozumiałe. Co najważniejsze, ma wbudowaną kartę SIM, która umożliwia połączenie z internetem w ponad dwustu krajach. Dzięki temu nie martwicie się o pakiet danych, po prostu lądujecie w danym kraju i on już jest gotowy do tłumaczenia. Jest to wygodne, dlatego że to urządzenie jest dedykowane. Nie musicie wchodzić w żadne aplikacje, zastanawiać się, czy telefon macie naładowany i tak dalej. Tutaj korzystacie tylko i wyłącznie z rozmów. Tutaj są też lepsze mikrofony, lepsze głośniki niż w smartfonie. Na takich tripach sprawdza się rewelacyjnie. Rozmawialiśmy przez ten translator także w recepcji w hotelu i przestudiowaliśmy tak naprawdę wszystkie scenariusze, które mogą spotkać Was w podróży i bez problemu udało nam się porozumieć. Oczywiście tłumaczenie z chińskiego na polski czy z polskiego na chiński nie zawsze jest idealne, natomiast wystarczające do tego, żeby się dogadać i co najważniejsze, załatwić swoją sprawę. Poza tym w ten translator mamy wbudowany także aparat, więc mamy tutaj funkcję tłumaczenia ze zdjęcia, co niezwykle się przydaje chociażby na dworcu, gdzie w Chinach oczywiście nie macie informacji, gdzie jedzie dany pociąg, w restauracji nie macie z nazwy potraw po angielsku i generalnie no, w Chinach nie macie nic po angielsku, więc to się mega, mega przydaje. Jeśli chodzi o baterię, spokojnie jeden nawet do dwóch dni intensywnych tłumaczeń w ciągu dnia, to żaden problem i to mówię już o tłumaczeniach praktycznie na każdym kroku, w ciągle przygotowanym urządzeniu. To naprawdę dobrze działa i no, pozwala po prostu się dogadać. A ty daj znać w komentarzu, jak dogadujesz się podczas wyjazdów.